Dzień dobry. Jestem dzisiaj kilka kilometrów od Giżycka, jestem nad jeziorem Kisajno, jestem w miejscu przeznaczonym na sprzedaż. To nieruchomość zabudowana 20 metrów od brzegu głównego szlaku Wielkich Jezior Mazurskich. Takie miejsca ciężko jest dzisiaj znaleźć, a my takie miejsca właśnie oferujemy. Zapraszam do kontaktu. Nazywam się Marcin Kędzierski i jestem pośrednikiem nieruchomości.